Cześć, witajcie i dzisiaj jest czwartego maja, czyli organizowany bieg Wings for Life przez adidas Runners Tricity, więc będzie dzisiaj biegane. U mnie treningowo tak dzisiaj w planie czternaście około kilometrów, w, w tym no to cztery albo trzy kilometry w tempie właśnie drugiego zakresu, także zapraszam do oglądania.
Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Ruszamy!
Bieganie zrobić na Wings, jak się uda. No nie wiem, za dwa lata jakoś. Już na trasie, za niedługo pierwsza pętla. Tempo troszkę za szybko wyszło jak na rozbieganie, ale teraz na luzie biec tą dziesiątkę, a później drugi zakresik w czwórce. Także zobaczymy. Oby pogoda też dopisała, bo na poprzedniej edycji no to yy, deszczyk padał i to dosyć mocno. A tak, no to teraz są jak na razie idealne warunki.
Oczywiście strefa kibica i strefa wodopoju jest. Także sami widzicie, jest super. Andrzej, jakim tempem się biegnie?
Ja dwadzieścia pięć lecę.
pięć dwadzieścia pięć?
dwadzieścia pięć lecę ogólnie kilometrów.
Aha.
pięć zero dziewięć, nie?
O, to spoko.
Spokojnie, treningowo.
Ja tak samo treningówka.
Ogólnie nie powinienem biegać, nie?
O, czemu?
No, to nie mój plan dzisiaj treningowy.
Piątka, dwadzieścia cztery, piętnaście i jak na razie spoczko. Trasa no to parkrunowa Gdańska, czyli kawałeczek szutru, a reszta no to kostka.
Gdzie jest Chris? Kurde, samolot.
Są piersi.
Leci Tomek.
Leci Tomek.
Brawo, brawo!
Dawaj, dawać. Dziesiąty kilometr, cztery, dwa, czterdzieści dziewięć, dwadzieścia trzy. Czyli lecę swoje cztery kilometry w drugim.
Jest!
Grupka na piętnaście. Dawać, dawać. Lewa. Dzięki.
Daj, daj, dajesz!
trzy pięćdziesiąt jeden, czternasty, ale do piętnastego dociągnę. trzy pięćdziesiąt sześć, piętnastka, godzina zero osiem. Na dzisiaj wystarczy. I tak przedłużone o jeden kilometr. I co, teraz pokibicować na trasie. Trening zakończony. Zapiszę. I co? Trasa fajna. Bo to pętelka taka. Akurat taka do klepania płaska na takie dłuższe dystanse. Pogoda idealna jeszcze dopisuje. Oby dzisiaj nie padało.
Jest, to jest. Jazda, jazda. Dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj. Gonisz go. Hop, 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 hop. Cześć. Dawaj, dawaj. Dobrze, piętnastka dzisiaj zrobiona.
No to dawaj jeszcze schłodzenie.
Nie tam.
Jak tam?
Dobrze.
Z tym bólem to tylko serce. Jak ma mało już dogoni. No pani nie rozumiała.
No.
Jest dobrze.
No, super, super. Dawaj, dawaj, jest dobrze. Ciśnij, ciśnij.
A już mam podziurki w nosie.
<laughs> Dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj. Dobrze jest. Dawaj, dawaj.
Tomek jest jak na razie na pierwszym miejscu, musimy dodać mu trochę jeszcze skrzydeł. Dawaj, Tomek! Za Tomkiem jest trzydzieści kilometrów biegu ponad.
Dawaj, dawaj!
Brawo, brawo!
Lecą, lecą. Już ponad trzydzieści dwa kilometry w nogach mają, co niektórzy. Ja zmykam do domciu. U mnie no to piętnastka wyszła kilometrów wybiegania plus pięć w drugim zakresie, ale ten drugi zakres no to wyszedł troszkę za szybko, ale niestety teraz zaczęło padać leciutko, ale się zaraz zacznie mocniejszy deszczyk, dlatego ja też idę do domu, żeby nie być chorym. Także zapraszam Was na kolejne materiały już niedługo pewnie. Hej!